O, cześć, Purel już wypadł.
Ty! Czemu się w... Ała! Co to? Kto to zrobił? Nie, proszę nie strzelaj! Nie strzelaj! Strzelę. Niestety muszę. By cię zabić. Au. Szrum, co się stało? Grzyb. Oberwałeś z pocisku, ale spoko. My ich zabijemy! Ech, dobra, nie żyją. Ty jesteś jakiś nienormalny, wy dziwaczki jesteście najgorsi. Utnę ci łeb, jeśli nie powiesz mi, czemu ich tutaj zamknąłeś. I teraz zabiję was wszystkich, dziwaczki. Nie, bo jestem szakalaka. Ale my nie mamy lekcji dziś. A, dobra. Zre- Przepraszam widzowie, to tylko moi rodzice mnie zagadali. Ale tu teraz zabijemy tego szakalaka. Melonu. O nie, przepraszam! Nie chciałem to... Tobie! Ty masz przez swoje, że tak oszukujesz. Nienawidzę cię. Dostajesz w łeb. Ała, odpadła mi ręka, ale walić to. Trzymam nóż i cię zabiję. Dobra. Chłopaki, musimy uciec. Ja już uciekam. Ziomeczku, biorę cię. Przepraszam za to, że ci nóż wsadziłem. Co ci, kto ci jeszcze? Amogus! Dobra, chłopaki, zaraz